Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj nie mogło u mnie zabraknąć premiery Super Linie, tak się nazywa zdrapka. Najnowsza i mam tu sześć takich sztuk. One oczywiście są już do połowy zdrapane, żeby to nie trwało jakoś zbyt długo. Od razu się zabieram do pracy. Także sobie po kolei drapiemy. Bardzo fajna ta zdrapka, ładny bardzo kolor. Bardzo, za pięć złotych. I takie są stopnie wygranych. siedemdziesiąt pięć tysięcy można wygrać najwięcej. I jest dziewięć stopni wygranych. I zabieramy się do roboty. <laughs> I sprawdzamy, czy wreszcie super linie i w ogóle jakakolwiek zdrapka <laughs> przyniesie mi wreszcie jakieś szczęście. Oczywiście mogłam tu coś pominąć, bo też tak trochę na szybko drapałam. Hmm. Dzisiaj, dzisiaj wiadomo, dzień babci. I ja też świętowałam u babci, także na szybko jak wróciłam, to zabrałam się od razu za drapanie, bo jest późno, a ja muszę też rano wstać. Ale bardzo mi jeszcze te zdrapki na dzisiaj kusiły, także chciałam, chciałam je zdrapać. Arbuz. Mam trochę nos zatkany i tak ciężko mi się mówi. Cytrynka. Jak wiecie, to jest jedna ze zdrapek, którą bardzo, bardzo lubię. Czy mamy gdzieś tu gwiazdę? Jest. Balony. Słońce. O, mamy pierwszą wygraną, słuchajcie. Popcorn był, serce było, cytryna była i słońce jest ostatnie. Czyli tu mi się jeszcze trafiło, jeszcze mi się wygrana trafiła. Także się bardzo cieszę i już sobie będziemy sprawdzać, co to jest. Tylko jeszcze tak sobie zerkam, czy nic nie przegapiłam. No i dobra, i co tu jest? pięć złotych. No fajnie, że jest chociaż pięć złotych, to już zawsze jakiś zwrot. No i teraz kolejne. Zaczniemy od klucza. I czapa. Jest gdzieś? Nie widzę.
Kwiat. Pochwalcie się, ile Wam udało się najwięcej w tych zdrapkach dzisiaj wydrapać. Czy coś fajnego wpadło, czy też wielkie nic, czy piątaki. Wiem, że nie każdy lubi drapać zdrapki, gdzie naprawdę trzeba się nadrapać, tak jak w krzyżówkach, czy właśnie w tych liniach. Ale ja na przykład bardzo lubię i już wiele razy wam to mówiłam, ale jak pracowałam jeszcze w poprzedniej pracy, no jak miałam poprzednią pracę, to tam y, bardzo <laughs> często drapałam krzyżówki i takie właśnie te linie wszystkie, bo za, fajnie mi czas leciał, a było co podrapać. Także też na tej zasadzie. Tutaj mamy puste. Teraz kolejna kości. Leżak. No, nie widzę, nie widzę. Lecimy dalej. I dalej. Już niewiele zostało. Sakwa. Popcorny gdzieś tu były. Słonia też mamy. I zdrapka jest przegrana, niestety. Dobra, lecimy z kolejną. Mm. Nie, kości nie widzę. Parasol. No co, to nic nie ma? Gwiazda jest za to. Tak mi oczy łzawią już ze zmęczenia, że ledwo drapię, ledwo to widzę. Nie wiem, że jestem ślepa, to jeszcze nic nie widzę przez, przez te łzy.
Krab. Eee. Dobra, co my mamy dalej? Korona. I dwa symbole jeszcze. Tęcza i rolki. Lecimy. Tęcza jest i tutaj też jest. I tutaj też jest. No i zdrapka pusta. Niedobrze, niedobrze. Na razie tylko jedna wygrana. I to za pięć złotych. No ale ważne, że coś póki co jest i nie będzie na zero. Klapki. Nie no, nie widzę tutaj. Jeszcze popcorn mamy. Korona. Czy coś z tego będzie wreszcie? No wydaje mi się, że nie. No ale przekonajmy się. No i zdrapka kolejna okazała się pusta i została mi ostatnia. I zaczynamy od arbuza, którego już na wstępie nie widzę. Motyl. Dalej mamy podkowa, ptak, No i ostatnie symbole nam zostały. Serio, tak słabo dzisiaj? Myślałam, że ta premiera będzie lepsza. Diamenty. Jeszcze na koniec szukajmy diamentów. Może nam coś jeszcze dadzą. I biedra. I słuchajcie, no mnie się wydaje, że nic tu znowu nie ma. I dobrze mi się wydaje, no dramat. Słuchajcie, na sześć zdrapek wygrała tylko jedna i to pięć złotych. Także jak dla mnie to ta tra- tragedia po prostu. Pomimo, że naprawdę losowałam te zdrapki sama, myślałam, że będzie lepiej. To one właściwie zupełnie koło siebie numerkami jakoś nie ten, nie leżały, no ale wyszło jak wyszło. Tak jak widzicie, ostatnio u mnie jest naprawdę źle, <laughs> żeby nie powiedzieć tragicznie. Także już nie wiem, nie wiem, poradźcie coś, co mam zrobić, żeby może wreszcie coś wygrać. I co najlepsze, dzisiaj kupiłam zupełnie, in, zupełnie innej kolekturze niż kupowałam ostatnio. Czyli to chyba jednak nie kwestia kolektur, tylko mojego szczęścia, raczej pecha ostatnio. Także Wam życzę, żebyście na pewno więcej mieli na tej premierze tej zdrapki niż ja. Miłego wieczoru, cześć!